Osoby w kryzysie psychicznym czasem komunikują swoje problemy w social media, tylko zazwyczaj nie robią tego wprost. Wrzucają na przykład smutne piosenki, jakieś mroczne zdjęcia czy grafiki. Czasem znikają z social mediów i warto na te wszystkie zmiany zwrócić uwagę i potraktować je jako takie sygnały ostrzegawcze. Także zmniejszenie braku aktywności na komunikatorach, gdy wcześniej była inna, większa, też warto na to popatrzeć i możemy się zawsze odezwać i zapytać, czy wszystko jest ok i w razie czego zaproponować pomoc. Kiedy ktoś publikuje niepokojące nas treści, przede wszystkim odezwijmy się. Powiedzmy, że zwróciliśmy na to uwagę i zapytajmy, czy coś jest nie tak, czy coś się dzieje. Zaoferujmy też w razie czego pomoc, na przykład w znalezieniu terapeuty czy psychiatry. Pamiętajmy jednak, żeby nie naciskać. Nie każdy musi chcieć z nami rozmawiać. Spróbuj zacząć rozmowę w ten sposób. Hej, dawno nie rozmawialiśmy, co u ciebie? Zauważyłam, że wrzucasz ostatnio dużo smutnych piosenek. Czy wszystko w porządku? Jeśli potrzebujesz rozmowy, możesz zawsze do mnie napisać. Teraz już wiesz, jak odebrać paczkę ze zwrotem o pomoc.